Zadanie dziesiąte. Rozwiąż nierówność. X dodać 4 dodać 8 podzielone przez x minus 4 większe równe minus 2x minus 8 podzielone przez x kwadrat minus 16. No i tak jak to było w takich zadaniach, trzeba zacząć, czy wypada zacząć od dziedziny. To napiszmy, że x należy do liczb rzeczywistych z pominięciem minus czwórki i czwórki. Dlaczego? Dlatego, że czwórka zeruje nam tutaj ten pierwszy mianownik, a czwórka i minus czwórka zerują nam drugi mianownik. Jeżeli tego nie widzicie, to możecie zapisać, że x minus 4 ma być różne od 0, czyli x jest różne od 4 i to jest ta pierwsza część. X kwadrat minus 16 ma być różne od 0, to znaczy, że x minus 4 razy x plus 4 ma być różne od 0, czyli tu już powinno być widać, że różne od 4 i od minus 4. No i to wszystko uwzględniliśmy w tej naszej dziedzinie. Więc co dalej należy zrobić? No wypada sprowadzić wszystko do wspólnego mianownika. No to jeżeli tak, to zapiszmy, bo naszym wspólnym mianownikiem będzie x kwadrat minus 16. Jak rozbijemy, już pokazaliśmy tu na boku, że jak rozbijemy x kwadrat minus 16, to dostaniemy x minus 4, x plus 4, czyli tu brakuje wszystkiego, więc piszemy x dodać 4 razy x odjąć 4x dodać 4. No nie będziemy pomijali, żeby było wszystko widoczne, czyli krok po kroku sobie to zrobimy. Dodać, no tu już w mianowniku mamy minus, więc brakuje nam plus, czyli x plus 4. Jak w mianowniku, to w liczniku zapisujemy to samo. Odjąć, przerzucamy od razu całą drugą część na drugą stronę. Minus w nawiasie 2x dodać 8. No i w mianowniku x minus 4, x plus 4 większe równe 0. No i pytanie, co dalej możemy z tym zrobić? No to zapiszmy, sprowadzamy do wspólnego mianownika. Na tym etapie już można, więc zapisujemy x minus 4, x plus 4. W pierwszym przypadku mamy x plus 4 do potęgi drugiej razy x minus 4. W drugim przypadku mamy 8 razy x plus 4 i w trzecim przypadku minus i minus da nam plus. I dwójkę możemy wyciągnąć przed nawias. No i widzimy, że mamy wszędzie x plus 4 w każdym przypadku. No i to jest ten moment, gdzie wypada wykorzystać to, to znaczy, żeby nie kombinować i nie wymnażać wszystkiego, bo i tak ten wielomian z licznika trzeba będzie później rozłożyć na czynniki pierwsze, że będziemy mieli to rozwiązać tę nierówność, trzeba będzie coś tam powyliczać, coś porysować, więc zamiast w ten sposób podchodzić do tego, no to zapisujemy, że to jest x plus 4, czyli wyciągamy przed nawias nawias tak jakby i dostajemy x plus 4 razy x minus 4, w drugim przypadku ósemkę, a w trzecim dwójkę. Mianownika na razie nie ruszamy. Ok. No i teraz tak. X plus 4 zostawmy. A tutaj zapiszmy, że to jest x kwadrat, odjąć 16, dodać 8, dodać 2. W mianowniku mamy x minus 4 razy x plus 4. No i dalej upraszczamy. X plus 4 razy x kwadrat minus 6. Dlaczego minus 6? Minus 16 dodać 8 to jest minus 8 i dodać 2 to minus 6 właśnie. I wymnażamy na tym etapie przez kwadrat mianownika wszystko. Nie możemy pomnożyć przez x minus 4 czy przez x plus 4 wszystkiego, no bo nie wiem, jak się zachowa znak. To jest nierówność, więc w przypadku, gdyby tutaj była powiedzmy jakaś tam wartość ujemna w nawiasie, no to obróciłoby nam ten znak z większego bądź równego na mniejszy bądź równy. Więc żeby jakby tutaj tego elementu przypilnować, to mnożymy przez kwadrat mianownika to obustronnie. No i dostajemy tak naprawdę, skróci nam się to z mianownikiem i dostajemy dodatkowe x plus 4, czyli x plus 4 kwadrat. Jeden stąd, drugi stąd, to nie jest ten kwadrat, tak? Pamiętam, że tu coś się zawsze poskraca. I x minus 4 do kwadratu podzielone przez x minus 4 to jest po prostu x minus 4, czyli dostajemy już uproszczoną wersję. No i tu jeszcze można rozłożyć to x kwadrat minus 6 na czynniki.
No i dostajemy minus pierwiastek z 6 i plus pierwiastek z 6, wszystko większe równe 0. I teraz tak, to nam zeruje minus czwórka, no i to jest pierwiastek podwójny, tak? Mamy tutaj kwadrat. Czwórka będzie pojedyncza, pierwiastek z 6 pojedynczy i minus pierwiastek z 6 pojedynczy. Przy czym pamiętamy, że czwórka i minus czwórka były tu wykluczone. Jeżeli one wykluczone były, no to nie będą na pewno rozwiązaniami, a jakieś rozwiązania będą, bo to jest ta równość. No to od największego. Czwórka otwarta pojedyncza, pierwiastek z 6 domknięty pojedynczy, minus pierwiastek z 6 domknięty pojedynczy i pierwiastek i minus 4 podwójne. Najwyższa potęga x jest dodatnia, czyli współczynnik przy najwyższej potędze x jest dodatni. No to rysujemy od góry nasz wielomian i tam, gdzie jest ta pojedyncza, czyli krotność nieparzysta, przechodzimy, a tam, gdzie jest parzysta, odbijamy. Odbijamy, to znaczy, że idziemy w dół. I teraz to, co jest pod osią, jest ujemne, to, co jest nad osią, jest dodatnie. Nas interesuje wszystko to, co jest większe lub równe 0, czyli x należy do przedziału tego, od minus pierwiastka z 6 do pierwiastka z 6 podomykane. Suma 4 otwarte, bo wykluczone z dziedziny, do plus nieskończoności. No i tak wygląda rozwiązanie tego zadania.